Kasia? No. Słuchaj, zachowamy tę wersję, ona jest fajna strasznie, tylko wiesz co, yy, zrobiliśmy jeszcze jedną i jak wychodzisz z tego flamenco, nie, nie siadaj. Jedź do tego zwolnienia, wiesz, bądź płomieniem do końca, do zwolnienia.
Dobra, dobra. Dobra, dobra.
Ale zostawimy tę wersję, była bardzo piękna.
Rudym płomieniem.
Rudym płomieniem.
Una canción para enamorarse y echa un polvo después. <laughs>
Wstaje nowy dzień, wstaje nowy dzień w Warszawie, moim mieście. Pod oknami śmiech, jaki piękny śmiech kilku młodych par. Skąd wracają i co robili tam, pytać o to nie śmiem. Jedno dobrze wiem, przyjdzie taki czas, że ten śmiech wygaśnie sam.
I tu w fortepianie.
To też.
I teraz. Mhm.
Nie. No jedno takie niedograne bym zostawił, to by było prawdziwe.
Tak.
A vivir ahora y no sentir jamás el miedo que volverá.
No są uryweczki, są uryweczki. I jedziemy dalej.
Canta, canta esa piel, esa criatura de silencio que te dejó, que te dejó. Nie było przeterminowaną.
O, bas jak wylazł. Czemu tak? Ostrzejka na zwrotce. Zaraz go dziabniemy, tak?